Jak wiemy, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to przede wszystkim dzieło wielu rąk i tutaj na pewno duża jak gdyby rola jest Jurka Owsiaka, który jest głównym organizatorem tej imprezy. Na pewno nie możemy tutaj zapomnieć o wszystkich wolontariuszach i przede wszystkim o wolontariuszach z naszego miasta, którym serdecznie pragnę podziękować. Pragnę podziękować opiekunom, pragnę podziękować wszystkim wolontariuszom, pragnę podziękować organizatorowi Grybowskiej Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, pani dyrektor Miejskiego Domu Kultury w Grybowie, pani Stanisławie Morańdzie, za przygotowanie dzisiejszej imprezy. No nie ukrywajmy, że jest to bardzo dobra inicjatywa i można powiedzieć, że miasto Grybów na pewno będzie w takich uroczystościach uczestniczyć. Sam osobiście, można powiedzieć, gram od wielu lat wraz z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy i będę grał do końca świata i jeden dzień dłużej.
Grybów uczestniczy w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy właściwie od samego początku. Inicjatorem była m.in. pani Anna Maślak, która właściwie też będzie obchodzić w przyszłym roku swoje 25-lecie wolontariatu. Nie opuszcza nas i kwestuje co rok. Zresztą zazwyczaj jest w gronie rekordzistów. Myślę, że po prostu budzi sympatię i ludzie już mają zaufanie do niej. W tym roku mieliśmy 11 wolontariuszy. Jedna osoba zachorowała, w związku z czym kwestowało 10. Trochę mnie smuci fakt, że chyba nie pobijemy kwoty z zeszłego roku, bo to było około 13 tysięcy złotych. Natomiast w tym roku no, przekroczyliśmy już 10, jeszcze dwie puszki są niepodliczone. No, być może wyrównamy. Ofiarność mieszkańców jak co roku jest duża, za którą bardzo serdecznie dziękujemy, szczególnie że dużo młodych osób chętnie ofiaruje datki, dużo rodzin z małymi dziećmi. Myślę, że to wiąże się z tym, że oni ten sprzęt widują na co dzień w szpitalu i stąd wiedzą, że ta akcja jest potrzebna.